Aleksandra Szymańska. Zapraszam na najnowsze wydanie wiadomości Telewizji Żyrardowskiej. W czwartek dwudziestego drugiego października w zabytkowych wnętrzach Resursy starosta powiatu żyrardowskiego wręczył nagrody dyrektorom szkół oraz nauczycielom. W ten sposób uhonorował tych, którzy uczą i wychowują nasze dzieci.
Zgadza się, ta praca w dobie pandemii jest skomplikowana, ponieważ pojawiły się nowe problemy, ale na szczęście nasi dyrektorzy traktują to jako wyzwania i mimo wielkiego trudu, który muszą wnosić, dają radę i cieszę się, że tak zgrany zespół w tej chwili w oświacie powiatowej funkcjonuje. Patrzymy przede wszystkim na to, jakie inwestycje realizowała szkoła, ale też patrzymy na wyniki, które uczniowie w poszczególnych latach osiągają. Patrzymy również na to zaangażowanie i muszę powiedzieć, że nasze, nasi dyrektorzy zdali ten egzamin na ocenę bardzo dobrą. Nagrody otrzymało dziesięciu dyrektorów szkół i placówek oświatowych oraz około dziesięciu nauczycieli, którzy byli skierowani również przez dyrektorów.
Wraz z Fabryką Feniksa zachęcamy do wzięcia udziału w corocznej kweście na rzecz ratowania zabytkowych nagrobków. Odbędzie się ona pomimo pandemii koronawirusa, acz w trochę zmienionej formie.
Nie będzie to kwestia w takiej formie technicznie wyglądającej tak jak co roku. Ze względu na sytuację, ze względu na właśnie kontakt, na ten, ten reżim taki, ten dystans społeczny, ze względu na kontakt z metalowymi puszkami, urządzeniami i tak dalej, i tak dalej. Wymyśliliśmy sobie taką formułę, że puszka będzie przed cmentarzem, duża puszka będzie wystawiona właśnie przed głównym wejściem. Tam też będzie też nasz taki kwestowy sekretariat, będą rozdawane ulotki, w odpowiedniej odległości będzie stał jeden wolontariusz i tak będzie można, będziemy zbierali datki do, na, na cele właśnie na nagrobki w tym roku. Wszystko jakby też tutaj, no wiadomo, jest pewne, jest pewne spowolnienie. Mam nadzieję, że to, że to brak ilość, brak wolontariuszy, którzy będą zaangażowani w kwestię, nie spowoduje tego, że środki jakby będą zebrane mniejsze. Ale nawet jeżeli tak będzie, to jakby to damy radę, idziemy do przodu i tym się nie przejmujemy. W tym roku został oddany nagrobek Teodora Nakielskiego, który będą mogli Państwo zobaczyć przy, wchodząc głównym wejściem do cmentarza po prawej stronie. Jest to taka, taka bardzo spora, około, około metra osiemdziesięciu dwóch metrów, taka kolumienka z, z piaskowca. Jest to jedna trzecia prac, która została wykonana, to znaczy w pierwszym etapie zaplanowaliśmy, że odremontujemy właśnie pomnik. Drugim etapem będzie rekonstrukcja popiersia, który się znajdował na tym pomniku. Jest to dla mnie wyjątkowe akurat takie, powiedzmy, odkrycie i znalezisko z tego względu, że będzie to jedyny, jedyne popiersie w Żyrardowie, na, na żyrardowskim cmentarzu, dlatego jest to dla mnie bardzo tak artystycznie, historycznie ważne. No i trzeci etap prac, zrekonstruowana będzie, będzie to żeliwne takie yy, ogrodzenie, rzeźbione ogrodzenie i to będzie zrobione, myślę, że w następnym roku.
Za nami konkurs historyczny pod nazwą Przed generałem Nilem na baczność. Był on skierowany do uczniów szkół średnich, a odbył się we wtorek dwudziestego października w Resursie. Jego organizator to Stowarzyszenie Wspólnota Żyrardowa.
No, generał Nil jest bardzo taką znaną postacią w Żyrardowie, zresztą dużo się wokół tego działo przy ulicy. My na samym początku roku zrobiliśmy mural poświęcony generałowi Nilowi. Tak jak mówiłam wcześniej, zostało nam trochę pieniędzy. Chcieliśmy te pieniądze przeznaczyć na dobry cel i stwierdziliśmy, że zrobimy dla młodzieży taki historyczny konkurs.
Był to konkurs skierowany do uczniów klas średnich szkół powiatowych. Zgłosiło się, zgłosiło się osiemnastu uczniów z czterech szkół, z Liceum Ogólnokształcącego, z Liceum Ogólnokształcącego z Mszczonowa, Zespołu Szkół we Mszczonowie oraz Zespołu Szkół tutaj w Żyrardowie.
Jakby w generale Fieldorfie bardzo mm, zafascynowało mnie to, mm, że pomimo tego, tego, tego wielkiego trudu, jaki spotkał go w życiu, pomimo tego, że dużo w życiu nacierpiał, to on jakby był, to on cały czas był człowiekiem pełnym pogody ducha i radości z życia. I nie poddawał się i się nie załamywał, szedł do przodu po prostu dalej.
Dzięki tym współpracy, temu duetowi, jak jeżeli mogę to tak nazwać, chcemy po prostu rozpowszechniać i przypominać jeszcze raz o historii. I nie, za, nie zostajemy po prostu dzisiaj, dwudziestego października, tylko będziemy jeszcze to kontynuowali, dopóki nam siły i zdrowie po prostu pozwoli. A na pewno jesteśmy tam tej dobrej wiary po prostu, że będziemy to robili wspólnie razem, mhm. jako stowarzyszenie, jako związek.
Wernisaże, debaty, koncerty. Tego wszystkiego nie mogło zabraknąć na wydarzeniu Miasto Gwiazd. W tym roku odbywało się ono zarówno w Resursie, jak i w Centrum Kultury. Nie zabrakło na nim wielu znamienitych gości ze świata sztuki.
Jest to już impreza charakterystyczna, nie tylko dla Żyrardowa, ale dla całego świata kultury i sztuki, rzekłbym, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Cóż, no czas szczególnie trudny, nie tylko dla kultury i sztuki. Tym bardziej może jest to znaczące, że pomimo tych trudności organizatorzy tego festiwalu zdecydowali się na jego organizację. Oczywiście a, trzeba spełniać wszystkie przepisy, tak, związane z COVID dziewiętnaście, związane z pandemią, to niewątpliwie utrudnia obcowanie z kulturą i sztuką, ale to też jest taka manifestacja, taki gest wsparcia środowiska właśnie kulturalno-artystycznego, tego środowiska, które dzisiaj szczególnie cierpi.
On jest wyjątkowy z wielu względów. Po pierwsze dlatego, że jest robiony z pasji do, i miłości do sztuki. Myślę, że to jest przede wszystkim taka siła napędowa, taki motor, że chce się go po prostu robić. Przez wiele, wiele lat było naprawdę tysiące metrów kwadratowych wystaw. To jest naprawdę coś, coś niebywałego, bo jak przyjeżdżali profesorowie na przykład z Akademii Sztuk Pięknych, to mówili, że to jest naprawdę fascynująca rzecz, że w Żyrardowie, gdzieś w postindustrialnych halach można naprawdę zobaczyć dzieła sztuki z całej Polski. I myślę, że to młodych ludzi, młodych, zdolnych ludzi na początku swojej kariery zawodowej, więc myślę, że to jest naprawdę duża, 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 duża siła przede wszystkim. Też no, promocja młodych ludzi, właśnie pokazywanie tego, co robią, czym się zajmują, czym pasjonują.
To też jest tak, to też jest, mi się wydaje, właśnie taka, taki element, że ten festiwal ma tą świeżość i młodość w sobie.
Miasto Gwiazd to nie tylko koncerty, nie tylko wernisaże, wystawy, to również debaty. Co one wnoszą?
No, debata służy wymianie myśli, więc tutaj, ponieważ festiwal, wiadomo, to jest kultura i sztuka, no więc te debaty są poświęcone kulturze i sztuce. Co roku brzmią tematy tych debat troszkę inaczej. Po prostu wymiana myśli ludzi z całej Polski, samorządowców, profesorów wyższych uczelni artystycznych. Doświadczenia każdy ma inne. Myślę, że warto się uczyć od innych i dlatego nie trzeba wyważać drzwi do lasu, skoro inni wymyślili skuteczne sposoby na przykład promocji swoich miejscowości poprzez kulturę, sztukę, to należy korzystać z tych doświadczeń. I tutaj właśnie wiele takich ciekawych pomysłów pada i to już praktycznie rzecz biorąc od samego początku, od dwunastu lat. I stąd debaty jakby wzbogacają, myślę, festiwal i cieszą się dosyć dużym powodzeniem.
W ramach Miasta Gwiazd odbyły się również wybory Miss i Mistera Ziemi Żyrardowskiej.
Nie, u nas nie było rywalizacji, wszyscy się zaprzyjaźniliśmy. Była między nami super atmosfera.
Taka rodzinna.
Super się wszyscy dogadywaliśmy.
Rodzinna była. Piosenki sobie śpiewaliśmy Zenka, słuchaliśmy, wszystko było.
No, każdy się wspierał.
Byłam na castingach wcześniej na przykład i słyszałam, że kandydaci, kandydatki no, wiążą swoją przyszłość niejako z, nie wiem, czy mogę powiedzieć, z zawodem modelki i modela, tak? Jak u was to wygląda? Czy wy też myślicie na przykład, chcielibyście pójść w tym kierunku?
Zobaczymy, co przyszłość pokaże. Jeśli nada- nadarzy się taka okazja, no to na pewno spróbuję.
Ja szczerze mówiąc jeszcze o tym nie myślałem.
A kim chcecie być, gdy dorośniecie? Pozwolę sobie ująć to tak.
No jeśli dorosnę, chciałabym swoją przyszłość wiązać z tańcem.
Wszystko szybko się zmienia, ale no, w tym liceum planuję iść na studia jakieś dobre.
Zwycięzcom gratulujemy. Trwa nabór wniosków o usunięcie wyrobów zawierających azbest z nieruchomości zlokalizowanych na terenie miasta Żyrardowa w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Szczegółowe informacje na ten temat można uzyskać w Wydziale Ochrony Środowiska i Gospodarki Odpadami pod numerem telefonu czterdzieści sześć osiemset pięćdziesiąt osiem piętnaście czterdzieści sześć. Odsyłamy również na stronę żyrardów kropka p l. Schronisko dla bezdomnych zwierząt w Żyrardowie zaprasza do adopcji. Więcej na ten temat Karolina Drzewiecka, kierownik placówki.
Kochani, z cyklu e, Pilne adopcje chcia, chciałam dzisiaj opowiedzieć o jednym z moich podopiecznych, z naszych podopiecznych, o Dianie. E, Diana jest psem w typie owczarka niemieckiego, ma dziewięć lat. E, przebywa w schronisku około kilku miesięcy, od bodajże maja tego roku. No ale zważywszy na jej wiek e, i duże gabaryty, e, no ważne jest, żeby jak najszybciej dom znalazła. Diana jest psem cudownym, Diana jest psem wpatrzonym w człowieka, Więc jeżeli nie przeszkadza Wam wiek psa, ani jego wielkość, bo to jest duży pies, to zachęcam do odwiedzenia schroniska, do przejrzenia fanpage'a schroniska i do zapoznania się z Dianą.
Na koniec wiadomości mamy jeszcze dla Państwa zapowiedź konkursu.
W imieniu prezydenta miasta Żyrardowa, Lucjana Krzysztofa Chrzanowskiego, serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców do udziału w konkursie fotograficznym. Konkurs odbywa się na naszym Facebooku. Wystarczy wejść na nasz Facebook, wrzucić zdjęcie Żyrardowa w jesiennym anturażu. Konkurs nazywa się Jesień w Żyrardowie, dlatego zapraszamy Państwa, jak będą Państwo na spacerach, sfotografować miasto w atrakcyjnej odsłonie jesiennej, wrzucić to zdjęcie pod postem z konkursem na naszym Facebooku, oznaczyć miasto Żyrardów, udostępnić to zdjęcie, zaprosić znajomych do, do polubiania tego zdjęcia. Dla pięciu osób, które zdobędą najwięcej lajków pod swoimi zdjęciami, przygotowaliśmy pięć grafik. Jest to plakat mapy Żyrardowa w graficznej odsłonie. Zapraszamy Państwa do udziału w tym konkursie.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na dalszą część programu.
Czwarte zwycięstwo na dwuligowych parkietach odnieśli w sobotę nasi koszykarze. Tym razem niestety bez publiczności. Po bardzo zaciętym meczu pokonali dobrze znanego nam przeciwnika Isetia Erzurum Warszawa osiemdziesiąt dwa do siedemdziesięciu sześciu. Wymęczone zwycięstwo. W rozegranym w sobotę dwudziestego czwartego października spotkaniu trzynastej kolejki piłkarskiej czwartej ligi zespół Żyrardowianki pokonał w Sierpcu tamtejszy Kasztelan trzy do dwóch. Bramki dla podopiecznych Pawła Małeckiego zdobyli Michał Kozaczkow i Cezary Majchrzak. Już za dwa tygodnie rozpocznie się runda wiosenna. W pierwszym meczu tego etapu podopieczni Pawła Małeckiego podejmą na swoim boisku drużynę Makowianki Maków Mazowiecki. Spotkanie to zostanie rozegrane w sobotę siódmego listopada o godzinie trzynastej.
Poppy, chodź szybko, bo będzie tragedia!
Ale co się dzieje?
Zaraz urodzę Bobasa!
Hip-hopowy.
Trolle dwa. Królowa Poppy i Mruk odkrywają, że poza ich wioską istnieją inne światy zamieszkane przez trolle, z którymi, by tak rzec, jakoś im nie po drodze. Kiedy niespodziewane niebezpieczeństwo zagrozi całej populacji trolli, Poppy i Mruk oraz ich przyjaciele wyruszą w wielką podróż przez nowe, niebezpieczne lądy, by dokonać niemożliwego – pogodzić ze sobą wszystkie trolle i połączyć się przeciw wspólnemu wrogowi.
Trolle dwa. Czy nam wystarczy zwykły przytulas?
Ze mną zawsze będziesz bezpieczny. Słowo.
Syn zahradníka Mikoláška z Rokycan.
Vím, že mám dar. Uzdravil jsem sestře nohu.
Szarlatan. Najważniejsza polska reżyserka i zarazem jedna z najwybitniejszych autorek światowego kina powraca w opartym na faktach zrealizowanym z rozmachem Szarlatanem. Debiutujący na tegorocznym Berlinale, gdzie uznano go za jednego z najlepszych tytułów festiwalu, film Agnieszki Holland to znakomita, nieszablonowa i niesłychanie zmysłowa opowieść o mężczyźnie, który zapragnął okiełznać naturę. Twórczyni nominowanych do Oscara w Ciemności i Europy Europy, a także Obywatela Jonesa i Pokotu, gromadzi tu najważniejsze wątki swojej twórczości. Bierze na warsztat postać geniusza, obserwuje relacje człowieka z przyrodą, przygląda się wierze, która czyni cuda i po raz kolejny jest naszą przewodniczką po paradoksach dwudziestego wieku. A kreśląc zaskakującą love story, przypomina, jak łatwo miłość może zmienić się we własne przeciwieństwo.
Potřebuji léčit. I think we need to move.
This will be our fourth move in ten years.
Don't look backwards.
But money's fine, right?
Yeah.
Right?
Yeah.
Gniazdo. Rory dostaje propozycję pracy i namawia żonę Alison na przeprowadzkę do Londynu, gdzie wreszcie ma szansę zarobić wielkie pieniądze i wieść luksusowe życie, o jakim zawsze marzył. Bez względu na koszty wynajmuje imponującą posiadłość na przedmieściach, a kiedy upragniony prestiż i wysoka pozycja społeczna wydają się być na wyciągnięcie ręki, Rory idzie o krok dalej i łamie wszelkie zasady, podejmując coraz większe ryzyko. Bez skrupułów dążąc do swojego celu, wpada w spiralę kłamstw, a w pozornie idealnym życiu małżeńskim zaczynają pojawiać się rysy. Wielki dom obnaża wzajemnie skrywane tajemnice, a to, co na zewnątrz wydawało się prawdziwą sielanką, za zamkniętymi drzwiami okazuje się demaskować prawdziwe oblicze małżonków.
Szanowni Państwo, znajdujemy się dzisiaj w schronisku dla bezdomnych zwierząt imienia Psa Kazana w Żyrardowie. Przy mnie jego kierownik Karolina Drzewiecka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, czy zaprosisz nas z kamerą do swojego królestwa?
Tak, zapraszam serdecznie.
Na początek chciałabym się dowiedzieć, skąd taka nazwa? Dlaczego to jest schronisko imienia Psa Kazana?
Kazan mieszkał w tym schronisku przez praktycznie całe swoje życie. W sumie nie mam informacji, w jakim wieku on trafił, czy też był szczenięciem, czy też był pieskiem dorosłym, ale trafił do naszego schroniska i był takim psim stróżem, czyli pilnował tutaj psiego porządku na terenie schroniska. I no, zarówno pracownicy, jak i wolontariusze chcieli uczcić jego pamięć wieloletnią i dlatego też wystąpiliśmy o nadanie takiego imienia naszemu schronisku.
Karolina, a powiedz nam, ile zwierzaków aktualnie tutaj w schronisku się znajduje?
No, aktualnie mamy ponad pięćdziesiąt zwierząt. Psów i kotów nie mamy w tym momencie innych zwierząt domowych. Mamy tylko psy i koty, no ale w pokaźnej liczbie, bo od paru lat nasze schronisko wspaniale prowadziło adopcję.
Mhm.
I po prostu takiej liczebności, jaką mamy teraz, nie doświadczaliśmy <laughs> w ostatnim, w ostatnich latach.
Mhm. Jakbyś mogła opowiedzieć nam, jak wygląda taki dzień z życia schroniska?
Dzień z życia schroniska.
Mhm.
Oczywiście wiadomo, że najważniejsze dla zwie- najważniejsza dla zwierząt jest rutyna, czyli o godzinie siódmej przychodzą pracownicy do schroniska, e, zaczynają od sprzątania kotom, od sprzątania boksów, następnie jest wymiana e, wody, e, no i oczywiście e, naj, naj, e, najbardziej lubiany przez naszych podopiecznych moment, czyli karmienie.
A spacerki?
Spacery. No, w okresie pandemii mamy jakby ograniczony wolontariat, więc spacery są prowadzone przez naszych pracowników i spacery pieski mają codziennie. Oczywiście nie wychodzą wszystkie jednocześnie, tylko po, po cztery, trzy sztuki każdego dnia wyprowadzamy na placyk bądź tutaj po okolicy chodzą z pracownikami.
A możemy im pokazać te zwierzaki do kamery?
Możemy pokazać zwierzaki do kamery. Może zaczniemy od kotów. Także zapraszam serdecznie do naszej kociarni.
Idziemy. To jest twój koci ulubieniec?
To znaczy tych kocich ulubieńców jest przynajmniej dwóch. Znaczy, no wiadomo, wszystkie. <laughs> Wszystkie koty przebywające w schronisku i te, które już trafiły do domu, no to nasi ulubieńcy. No ale mamy tak faworytów, jak na przykład ten oto osobnik. Ten oto osobnik trafił wraz z mamą i z, z braćmi do naszego schroniska, jak miało gdzieś z dziesięć dni, dopiero zaczynało otwierać oczy. Mama była wolno żyjąca. Nie chcieliśmy, żeby kocięta też były dzikie, więc po prostu e, w, no, zajmowaliśmy się nimi, tak, żeby miały obe, obycie z człowiekiem. No i mają, jak widać, <laughs> po prostu to są nasi akrobaci. Mają w tym momencie już jakieś cztery pięć miesięcy i całe praktycznie swoje życie spędzili u nas w schronisku. Mama już znalazła dom, jeden z braci również, a ta dwójka czeka.
Czyli czekają na kogoś, kto je zaadoptuje.
No i najbardziej byśmy chcieli, żeby trafiły razem do domu. To jest takie nasze skryte marzenie, żeby ten dom, dom był e, podwójny.
A jak wygląda sprawa od takiej kwestii, no rzekłabym technicznej? Rozumiem, że te koty są i zwierzęta w ogóle są szczepione, tak? Jak to wygląda?
Yy, tak, yy, zwierzęta, które do nas trafiają, muszą być zaczipowane yy, przez lekarza schroniska, zaszczepione. U kociąt starszych robimy testy, bądź kiedy jest wskazanie, to też są testy yy, chorób zakaźnych. Yy, no i, no i są później już gotowe do adopcji. Tylko że tych domów po prostu ostatnio brakuje. Znaczy ostatnio przez cały okres wakacji praktycznie domów brakuje. Dla naszych kotów szczególnie.
Czyli ludzie wolą psy? Chętniej adoptują?
Myślę, że te, to jest bardzo trudny czas, ta pandemia i jakby no, no widać naprawdę po, po, pod kątem adopcji, że, że tych adopcji jest mniej, mniej znacznie w porównaniu z zeszłym rokiem, mniej znacznie w porównaniu z, z dwa tysiące osiemnastym. Z psami no też adopcje mamy mniejsze niż w latach ubiegłych.
Dobrze, ale przejdźmy teraz właśnie do psów i pokaż mi, którego lubisz najbardziej, jeżeli się da pokazać w ogóle.
Dobrze, da się.
I to jest twoja ulubienica, tak? Bo to dziewczyna jest, suczka.
Tak, to jest suczka. Ona trafiła do nas z dziesiątką dzieci swoich. Dzieciaki znalazły dom. Ona teraz ma prowadzony pro-, proces adopcyjny, więc mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i też ten dom szczęśliwy znajdzie. Charakter ma wspaniały. Teraz no, zresztą y, widzicie, nie chcę nawet podejść, tak? Chodź, lalka.
Wygląda na bardzo spokojną i zawstydzoną tą nieoczekiwaną popularnością, bym rzekła, i kamerą.
Tak, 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 Lala, chodź. No chodź do mnie. Lala. Chodź, kochanie.
O, wychodzi.
Chodź, laleczko, chodź. Chodź, malutka. Nie, nie, nic się nie dzieje złego. Nic się nie dzieje złego. Tak jak widać, po prostu całuśny, przyjemny, sympatyczny, zrównoważony pies. Przynajmniej taką my ją tu znamy.
A drugi jakiś pupil?
To znaczy też e, tu po przeciwnej stronie mamy drugą suczkę, owczarka niemieckiego, Lirę. No, jej historia jest trudna, bo ona kilkakrotnie wróciła z adopcji. A wiemy, że owczarki bardzo potrafią kochać, więc szukamy jej domu, który potrafi ją pokochać. Domu, który ma świadomość co do jej wad i będzie chciał z nią dalej pracować, bo ona zasługuje na wspaniały dom, mądry dom przede wszystkim.
Pokażemy?
Pokażemy.
Ile ona jest w schronisku?
Znaczy ona do schroniska wracała już dwa razy. Teraz szukamy jej takiego domu, żeby już nigdy więcej nie musiała tu wrócić. Żeby dom zdawał sobie sprawę, że ona ma pewne problemy yy, i, i żeby pracował nad yy, wyciszeniem te, tych jej po prostu niewłaściwych zachowań. Tak? Generalnie silny, wspaniały, mądry pies. Owczarki naprawdę potrafią bardzo kochać.
No dobrze, Karolino, przejdźmy teraz do kolejnego pytania. Może tym razem o inwestycjach byśmy troszeczkę porozmawiały, bo wiem, że takie rzeczy tu się dzieją, wy jakby inwestujecie w ten teren.
Tak.
Chcecie, żeby te psiaki miały po prostu lepsze warunki bytowania.
Tak. Tak. Tak.
Od czego zaczęliście? Co było pierwsze?
Trzy lata temu były mm, remontowane i to taki generalny remont był całego tu ciągu pawilonów, naszych boksów e, dla piesków, tych takich największych e, boksów. E, następnie pojawiły się chodniki w schronisku, pojawiło się trochę zieleni, trawniki, nasadzenia e, różnego typu. Oczywiście to nie, te nasadzenia nie były kupne, tylko dostawaliśmy od ludzi dobrego serca różne krzewiki. No i sobie zrobiliśmy nasz kawałek azylu. Następnie pojawiła się kociarnia, tam gdzie byliśmy, to jest jakby nowy budynek zeszłoroczny. Pojawiła się woliera, kot do nas macha. W tym roku to jest nowa woliera przy kociarni. Powstają aktualnie cztery ogrzewane boksy, gdzie będą przebywały szczenięta, bo też zimą się trafiają szczenięta albo osobniki starsze, dla których pobyt w budzie, w boksie takim niegrzanym to jest traumatyczne doświadczenie, więc no takie cztery boksy sobie wygospodarowaliśmy i będą ogrzewane. Trzy boksy planujemy trochę przerobić dla takich trudniejszych, sprytniejszych psów. Może nie trudniejszych, ale po prostu sprytniejszych, żeby też miały zadaszenie takie trudne do pokonania.
No dobrze. Teraz chodzimy po placyku, tutaj psy są wyprowadzane, tak?
Tak, tu są...
Tu planujecie jakieś zmiany może w najbliższej przyszłości?
No oczywiście, <laughs> planujemy, ale co z tego wyjdzie, zobaczymy. No, no, no chciałabym, żeby ten teren był bardziej zagospodarowany, taki ciekawszy do e, zwiedzania przez psy, czyli żeby były jakieś tunele, jakieś wejścia, no taki, taki tor do, do agility, taki park po prostu dla naszych piesków. Też więcej zieleni trochę wprowadzić, też więcej trochę drzew wprowadzić, więc no plan, plan taki jest przyszłościowy, może w przyszłym roku coś zaczniemy robić w tym kierunku.
Powiedz mi, jakie jeszcze są potrzeby schroniska? Pomijając te rzeczy, o których tu przed chwilą opowiadałyśmy, tak?
Mhm.
Opowiadałaś ty.
To znaczy potrzeby są bieżące. Najbardziej potrzebujemy fantastycznych domów adopcyjnych dla naszych podopiecznych, czyli potrzebujemy po prostu rodzin chętnych przygarnąć zwierzę, psa czy kota. Potrzebujemy również e, jakiejś reklamy, rozgłosu, udostępnień naszych podopiecznych też w celach adopcyjnych, więc to są też takie nasze największe potrzeby w tym momencie. No i oczywiście rzeczy bieżące, czyli mm, karma dla naszych, dla naszych podopiecznych, tak? Czyli jakieś puszki, karma mokra, karma sucha.
A powiedz mi jeszcze, proces adopcji jak wygląda?
Proces adopcji jak wygląda? E, to znaczy no, należy zapoznać się ze zwierzętami, które mamy na Facebooku. E, Facebooka prowadzą nasi wolontariusze. E, tam na bieżąco są przesyłane, e, sami robią zdjęcia, bądź my przesyłamy. No teraz z, z uwagi na tą pandemię to też mają ograniczony jakby dostęp do tych zwierząt, więc dostają od nas zdjęcia. Należy u, u, wypatrzeć jakieś tam zwierzątko, które nam przypadnie do gustu i zadzwonić, umówić się na zapoznanie, na spotkanie z tym podopiecznym. I jeżeli obie strony przypadną sobie do gustu, Wypełniamy ankietę.
A to widać od razu?
To znaczy, no, widać, no, widać, widać, czy pies daną rodzinę polubi, czy, a, a z rodziną się po prostu rozmawia, <laughs> więc mogą nam powiedzieć, czy to jest to zwierzę, o, o jakim marzyli, czy też nie. E, no, następnie jest wypełniana ankieta, e, umawiamy jeszcze kilka spotkań, żeby się dobrze e, obie strony poznały. E, I jest zawierana umowa adopcyjna i zwierzątko szczęśliwie trafia do domu.
Szanowni Państwo, zachęcamy do adopcji w takim razie.
Zachęcamy.
A dzisiaj kamera telewizji żyrardowskiej gościła w schronisku dla bezdomnych zwierząt. Przy mnie kierownik Karolina Drzewiecka, której bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja bardzo dziękuję, że przyszliście. Dziękuję serdecznie.